Anna Wojtysiak, witam Państwa. To jest program Jak kobieta z kobietą. Gościmy w Teatrze imienia Adama Mickiewicza, a moim gościem jest dzisiaj Małgorzata Iżyńska, radna Rady Miasta Częstochowy, a także społeczny konsultant do spraw ochrony zwierząt w Częstochowie. Dzień dobry. Witam Cię.
Dzień dobry, witam pani redaktor. <laughs>
Witam bardzo serdecznie. Kiedy rozmawiałyśmy, Małgosiu, 4 lata temu, w Twoim życiu było sporo zmian. Tak naprawdę przeszłaś do innego ugrupowania, wówczas to wywołało sporo emocji. Czy zmiana nadal jest czymś, co Cię w jakiś sposób definiuje, określa?
Zmiana w sensie ogólnym jak najbardziej. Uważam, że cały czas trzeba się rozwijać, próbować nowych rzeczy.
Lubisz zmiany?
Tak, lubię, lubię, lubię.
A co dają Ci te zmiany?
Przede wszystkim zmiana, nawet czasami jeżeli z pozoru wydaje się nieatrakcyjna, to dopiero z perspektywy czasu widać jak gdyby korzyści, które z tego płyną. Uważam, że zmiana to jest podejmowanie jakichś decyzji, podejmowanie wyzwań, więc myślę, że zmiany są konieczne, tak? Tym bardziej, że świat tak szybko teraz się zmienia, jesteśmy tak na dobrą sprawę codziennie wręcz przebodźcowani różnymi informacjami, nowymi propozycjami, więc dostosowywanie się do rzeczywistości jest nieuniknione, więc to są same zmiany.
A zmiana polityczna na plus? Bo teraz z tej perspektywy już kilku lat możesz powiedzieć.
Oczywiście i to już tak, na początku byłam przekonana, że to jest dobra decyzja, natomiast teraz, po tych kilku latach, jestem wręcz utwierdzona w tej decyzji. Uważam, że zmiana ugrupowania, przejście do SLD dało mi przede wszystkim możliwość rozwoju mojego jako radnej, która chce realizować jakieś swoje pomysły, która ma szansę je zrealizować. Oczywiście nie wszystkie, tak, bo nie wszystko, co jest w mojej głowie, da się zrealizować.
A co w takim razie udało się zrealizować?
Co się udało zrealizować? Myślę, że skupię się teraz jak gdyby nie tyle na całym programie, tak, jak i moje najważniejsze pomysły.
Twoje najważniejsze pomysły, które wcieliłaś w życie w ostatnich latach.
Uważam, że najbardziej taką częścią intensywnie, nad którą pracuję, to są właśnie sprawy związane ze zwierzętami. Tutaj ten temat w Częstochowie był do tej pory, mam wrażenie, od strony miejskiej nie uwypuklony, nie był zagospodarowany. Wiele osób, które chciało jak gdyby komunikować się z urzędem w sprawie zwierząt, było to dość rozproszone.
Dla wielu osób ten temat wydawał się może nieistotny.
Wszystko się właśnie, to są też zmiany, tak? Na przestrzeni lat postrzeganie tematyki zwierząt również się zmieniło. Uważam, że na plus, chociaż jak sami widzimy w różnych przekazach medialnych zawsze znajdują się jacyś ludzie, nie boję się tego słowa powiedzieć, kompletni kretyni, tak? Którzy potrafią, nie wiem, psa przywiązać na sznurku i ciągnąć za samochodem. Ale to też jest świadomość tego, że nawet o własne zwierzę trzeba dbać, nie każdy to robi. Trzeba mieć w sobie empatię. Empatię należy też wyrabiać w dzieciach przede wszystkim. Uważam, że
Od najmłodszych lat tak naprawdę.
tak jak nauczymy nasze dzieci, nasze dzieci najbardziej nas edukują i pilnują.
Świadomość.
Ja pamiętam, jak mój syn był dużo, dużo młodszy, teraz już mniej mnie słucha, tak, ale na samym początku to właśnie to on zwracał mi uwagę na różne rzeczy, tak, jak postępować prawidłowo. O, mamo, robisz coś nie tak. I myślę, że ta edukacja właśnie nawet taka wczesnoszkolna, która jest prowadzona zarówno i przez urząd, i przez TOS, poprzez schronisko dla bezdomnych zwierząt na Gilowej, to są bardzo wartościowe działania, ponieważ to, tak jak mówię, no, to kształtuje świadomość tych dzieci.
Świadomość dzieci. No właśnie, to jest też taka pewnego rodzaju edukacja. Sama masz też psiaka ze schroniska.
<laughs> Proszę Państwa, ja już mam nawet trzy, tak? Pierwszy był z internetu, a dwa z kolejnych psiechadzek. I to jest właśnie też element taki, który jak gdyby wyprowadził ten temat prozwierzęcy na ulicę. Mówiąc tak, no dosłownie i w przenośni, tak? Ponieważ wiele osób zawsze się obawia wizyty w schronisku, myśli, że to jest straszne miejsce, że tam są kraty, więc ja zawsze odczarowuję jakby to myślenie, bo ta prawda jest taka, że gdyby właśnie nie schronisko, które jednak tym psem się, ci ludzie się tam opiekują, tak? On jest przebadany, jest nakarmiony, jest otoczony opieką, to tak naprawdę ten pies gdzieś by biegał, tak, nie wiem, no, po ulicach, w szarugi, w deszcze i w śniegi. Natomiast psie chadzki są po to, żeby zaprezentować tą psią bezdomność naszym mieszkańcom, żeby ich trochę ośmielić do tego, żeby adoptować.
Nie każdy też chce, prawda, adoptować psa ze schroniska.
Nie każdy, tak, bo tych obaw jest wiele, nie znam jego przeszłości, nie wiem, co to za pies, a może mnie ugryzie, a tu się okazuje, że nie do końca tak jest. Oczywiście wszystkie te pieski mają różną historię, tak, i różny temperament, tak samo jak my, jak ludzie. I obecność wolontariuszy, którzy znają te zwierzęta, zawsze pomaga bardzo w takich właśnie promowaniu tej adopcji. Można porozmawiać, można się czegoś dowiedzieć, pogłaskać, przytulić, zakochać, zabrać, zaadoptować. No, przyjaciół się nie kupuje, przyjaciół się poznaje, a ja uważam, że się właśnie adoptuje.
Zakochać się na zawsze. Przyjaciół się bierze ze schroniska częstochowskiego.
Bierze ze schroniska. Oczywiście tam są również i koty, i też schronisko przecież świadczy usługi takie pomocowe, jeżeli na przykład zgłaszamy, że jest jakiś problem ze zwierzętami dzikimi, tak.
Czyli ty troszeczkę, można powiedzieć, tak odkłamujesz tą rzeczywistość i troszeczkę łamiesz te stereotypy.
No myślę, że w wielu w ogóle naszych tematach takich zwykłych życiowych, tak, jest, pewne rzeczy są właśnie wrzucone gdzieś tam w te stereotypy, w te banały wyświechtane, które powtarzamy, a jak się okazuje, że w jakimś temacie zaczynamy być, to wcale to tak nie wygląda. Albo czasami tak źle, albo czasami tak różowo.
No właśnie, no to jak jest w świecie polityki w takim razie? Różowo czy nie tak różowo?
Myślę, że świat polityki nie jest różowy i dlatego wiele osób stroni od polityki. Bardzo często słyszę, jeżeli na przykład ktoś się dowiaduje, że jestem radną miejską, tak?
Jakie są reakcje?
To są, no nie, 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 mnie polityka nie interesuje. Więc ja bym kiedyś nie zwracałam na to uwagi, po prostu, no nie wiem, nie chciałam jak gdyby ingerować w czyjeś zainteresowania bądź brak zainteresowań polityką. Ale myślę, że to, co widzimy, co się dzieje, szczególnie teraz, tak, od jakiegoś czasu, powoduje to, że jednak powinniśmy się zainteresować polityką, bo polityka interesuje się nami, nawet jeżeli my nie interesujemy się nią.
Polityka dotyczy tak naprawdę każdego z nas.
Oczywiście, że tak. To, co widzimy w telewizji, tak, czyli Sejm, uchwały, jakieś zarządzenia, postanowienia, komunikaty, to potem się przekłada na lokalne przepisy, które my jako mieszkańcy Częstochowy potem, no niestety jesteśmy ich no, beneficjentami, tak? Jeżeli ktoś mówi, że go polityka nie interesuje, no ale to polityka określa, w jakim wieku idziemy na emeryturę, w jakiej wysokości będzie ta emerytura, jaka będzie akcyza na benzynę, czy nasze dzieci będą w podstawówce, czy w gimnazjum. Wszystko.
To są te takie sprawy kluczowe, o których mówisz.
Tak, ale tak naprawdę one determinują życie każdego z nas, tak? Więc jak gdyby ja proponuję jednak, żeby trochę myśleć samodzielnie o polityce, analizować tak zdroworozsądkowo pewne rzeczy, być jednak świadomym obywatelem. No przecież mamy na przykład, nie wiem, budżet obywatelski, tak? To jest jak gdyby...
Ale akurat w Częstochowie z budżetem obywatelskim chyba nie ma problemu. Coraz więcej osób w tym uczestniczy i coraz więcej osób chce decydować o tym, co dzieje się w mieście.
Nie ma. Tak. No więc właśnie, więc jak gdyby to jest taki przykład, że jeżeli sobie zdamy z czegoś sprawę, czyli z tego, że część pieniędzy, która jest z budżetu miejskiego, jest dla naszego wykorzystania takiego indywidualnego, ponieważ każdy głos, wiadomo, tak, decyduje o tym, który wniosek będzie realizowany wedle naszego życzenia, nie mojego, pani radnej i innych radnych, czy pana prezydenta, tylko mojego jako mieszkańca danej dzielnicy. I to jest taki pierwszy przykład na to, że skoro taki budżet powstał, że skoro my nim zarządzamy w pewnym sensie, tak, to tak samo może się dziać z innymi rzeczami, dlatego zachęcam jednak do niepowielania pewnych po prostu jakichś stwierdzeń,
Do zainteresowania się tym tematem.
interesowania się. Do zainteresowania się, tak? Bo temat się zainteresuje państwem niekoniecznie zawsze tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. To również dotyczy mnie, ja też jestem obywatelem tego kraju i mieszkańcem tego miasta. I też nie wszystko mi się podoba, no niestety.
Wróćmy jeszcze na chwilę do polityki, no bo polityka tak naprawdę nie jest sprawą przyjemną. Kobiety jakoś instynktownie to czują, no bo też nie garną się do tej polityki. Sama też często o tym mówisz.
Mhm.
Kobiet właściwie nie ma, tak można powiedzieć. Są oczywiście jakieś pojedyncze jednostki, ale generalnie kobiety mocno nie garną się na przykład do rad miast, prawda, do rad dzielnic, czy też do parlamentu gdzieś wyżej.
Mhm.
Z czego to wynika?
Myślę, że jak gdyby tu jest kilka czynników, bo z jednej strony uważam, że jak gdyby parytety, tak, czyli zapewnienie jakiejś tam ilości miejsc dla kobiet, nie zawsze w pewnych rejonach jak gdyby jest tyle chętnych pań do uczestniczenia w tym życiu publicznym. Z wielu rzeczy, znaczy z wielu jak gdyby aspektów to wynika, jak gdyby ta chęć czy niechęć. Myślę, że potocznie, tak jak rozmawiamy, no to nie wiem, właśnie wkradają się takie stereotypy, a no bo tam kobieta to jeszcze rodzina, jeszcze obowiązki, jeszcze coś, jeszcze takie, jak ona to pogodzi?
I jak ona to pogodzi?
Proszę Państwa, wszystko można pogodzić, trzeba tylko się w miarę dobrze zorganizować. Natomiast dlaczego kobiety ewentualnie nie chcą? No to nie jest łatwy.
Właśnie, dlaczego nie chcą uczestniczyć w życiu publicznym? Bo to może nawet nie chodzi generalnie, prawda, o parlament czy te wyższe jakieś instytucje, ale
Mhm. To znaczy tak, i chcą, i nie chcą, bo to jest tak, dlaczego nie chcą?
znaczy jest taka grupa, która zawsze, prawda, od lat aktywnie uczestniczy i zawsze gdzieś jest obecna.
Tak, ale to wynika, wydaje mi się, że to wynika po prostu z ich charakteru, z ich jak gdyby potrzeby w odnalezieniu się w pewnych sytuacjach. Tak jak ja na przykład, nawet jak nie byłam radną, tak, którą jestem teraz drugą kadencję, wcześniej no, byłam osobą jak gdyby aktywną w różnych środowiskach, nie stwarzało dla mnie nigdy problemu, nie wiem, integracja, tak, na przykład nauczył mnie tego sport, szybko się integrować w nowym środowisku. Natomiast w momencie, kiedy zaczęłam pracować jako radna, no to, że tak powiem, zorientowałam się, że no niestety nie wszyscy mnie kochają, tak. Nie wszystkim jak gdyby moje pomysły przypadają do gustu. Nie zawsze
I to jest ten taki moment, kiedy można się albo wycofać, albo iść dalej.
dokładnie. Albo iść dalej. Ale co mnie, bo niby o pewnych rzeczach wiemy, tak? Natomiast tak naprawdę wiele rzeczy dowiadujemy się o sobie w trakcie tego czegoś. I ja właśnie w trakcie pełnienia funkcji radnej dowiedziałam się o sobie właśnie, że nie wolno się zniechęcać, nie wolno się obrażać, po prostu trzeba cierpliwie po prostu te złe momenty przetrwać, po to, żeby dojść do pewnego konsensusu, tak? I potem się okazuje, że my, niby wrogowie, za chwilę jednak siedzimy przy wspólnym stole i do jakiejś tam i rozmawiamy.
I rozmawiamy.
Dlatego myślę, że polityka też uczy cierpliwości i jest trochę jak taka gra w szachy.
Trzeba myśleć, nie zniechęcać się pierwszą porażką, bo jak gdyby pewne rzeczy przychodzą z czasem.
Te porażki nas też kształtują w jakiś sposób.
Ale rzeczywiście, że tak. Nie wiem już, kto to powiedział, ale bardzo lubię to hasło, że nie przewracamy się przez góry, tylko o kretowiska. I to jest naprawdę bardzo mądre i zawsze o tym pamiętam i wciąż aktualne, tak.
I wciąż aktualne.
I oczywiście ja parę razy też nie doszłam na wymarzone Kilimandżaro, które pewnie mnie zapytasz, ale gdzieś tam się potknęłam o jakieś kretowisko, no ale trudno, no, trzeba otrzepać kolanka, buzię i po prostu iść dalej, tak.
I iść dalej po prostu. Często mówisz o kobietach i zwracasz się też do kobiet, tak naprawdę zachęcając je do kreowania swojego życia, do realizowania się w tym życiu.
Tak, dorastam, mam już 41 lat i myślę, że no już, no już, no już, no wolałabym mieć 27, <laughs> mam 40, ale mam 41.
Mówisz już. Każdy by wolał.
I co uważam jest dobre właśnie z upływającym czasem, to jest zmiana świadomości. Właśnie, ja nie mam kompleksów z powiedzeniem, ile mam lat, co lubię, czego nie lubię. I właśnie zachęcam do takiej swobody bytu, zachęcam do tego kobiety. Ukułam sobie też kiedyś taką definicję, że każda kobieta powinna w sobie pielęgnować zdrowy egoizm.
Co to znaczy zdrowy egoizm? Bo każdy inaczej to chyba rozumie.
Zdrowy właśnie, zdrowy, tak, bo w ogóle słowo egoizm wydaje się bardzo, tak, że to jest pejoratywne, coś na nie.
No, egoizm generalnie źle się kojarzy.
Natomiast ja jak gdyby widzę taki pozytywny aspekt tego słowa. Na czym to polega? Każda kobieta powinna, w ogóle każdy człowiek, tak, ale jak już jesteśmy przy tych kobietach, to myślę, że każda kobieta powinna umieć wygospodarować dla siebie czas. To może być 15 minut, to mogą być 2 godziny dziennie. Natomiast uważam, że powinnyśmy umieć o siebie zadbać i psychicznie, i fizycznie, bo ani świat, ani rodzina, ani znajomi, ani praca, nikt nam tego nie wygospodaruje. Musimy się nauczyć być asertywne wobec wielu rzeczy, żeby właśnie zachować tą swoją taki spokój, swoją pewność, przez to swoją jak gdyby atrakcyjność dla samej siebie, tak? Bo tak naprawdę wiele kobiet jest atrakcyjne na zewnątrz, tak? A same ze sobą czują się źle. Właśnie dlatego, że są gdzieś tam przez cały dzień, latami, tygodniami zapędzone po prostu w kozi róg, tak? W za dużą ilość obowiązków, które często kobiety też na siebie biorą. A ja uważam,
No właśnie te kobiety aktywne często też jest taki stereotyp, że one właśnie nie mają czasu, tak? Już na przykład na rodzinę czy na inne zajęcia, bo jednak ta sfera taka zawodowa pochłania większość czasu.
oczywiście, że się tak zdarza się tak, że jakiś tam ten czas, ale to myślę, że to każdy ma takie dni, że gdzieś tej paru godzin po prostu brakuje. Ale ja uważam, że to, co powiedziałam na początku, organizacja życia.
Jeżeli ja będę przez pół dnia się zastanawiała, o której ja godzinie umyję włosy, to ja naprawdę nic nie zrobię, tak? Trzeba sobie zaplanować. Wstaję o tej godzinie, nie wiem, szykuję śniadanie, idę do pracy, potem wracacie wy.
Ale to jest też kwestia chyba narzucenia sobie takiej dyscypliny.
Oczywiście, na przykład ja zanim zaczęłam pełnić funkcję radnej, w ogóle nie korzystałam z kalendarza. Po prostu on mi był niepotrzebny. Miałam tych rzeczy zdecydowanie mniej, wszystko się mieściło w mojej głowie. Mój mąż co roku w styczniu kupował mi ten kalendarz. Ja nigdy do niego nic nie wpisywałam, wyrzucałam go po roku do kosza i tak przez wiele, wiele lat to trwało. Od czasu, kiedy mam więcej obowiązków, nauczyłam się właśnie z kalendarzem pracować. Wszystko mam tam zapisane. I tak jeszcze parę rzeczy zapomnę, tak, ale
Czyli jesteś osobą dobrze zorganizowaną dzisiaj.
no muszę być, tak, bo jakbym nie była, to ja bym po prostu nie pamiętała, że mam na maile odpowiadać, że mam oddzwaniać, że mam...
Czyli da się pogodzić życie zawodowe z życiem rodzinnym i też z tym swoim czasem, czyli tak jak mówisz, z tym zdrowym egoizmem.
Oczywiście, że się da, tylko trzeba się trochę... Oczywiście, że tak. No właśnie ten zdrowy egoizm polega również na tym, że ja mam wszystko zapisane, a nie omdlewam po prostu cała przestraszona, że połowy rzeczy nie zrobiłam, tak? Jak sobie zapisałam, w życiu musi być porządek. Każdy w życiu musi mieć po prostu miejsce dla siebie. Kobieta musi mieć swoje miejsce, mężczyzna, dziecko, nasze zainteresowania, nasza praca.
Powiedziałaś już w tym programie, że masz 41 lat i mówisz o tym po prostu.
Po prostu.
Nie masz z tym żadnego problemu.
Nie.
A masz problem z tym, że na przykład przyjdzie taki czas, że będziesz chciała na przykład skorzystać, nie wiem, z zabiegów medycyny estetycznej.
I oczywiście, że to zrobię.
Tak.
Chyba że na przykład uznam, że już mi to nie jest na przykład potrzebne, tak? No to wtedy nie. Ja myślę, że na te pytanie odpowiem, jak się kompletnie rozlecę, tak? I będę nie mogła na siebie patrzeć w lustrze.
Na razie nie masz z tym absolutnie problemu.
Na razie się trzymam dobrze, <laughs> śpię w formalinie <laughs> i jest okej, ale
A co sądzisz o osobach, które korzystają z tego typu zabiegów? Bo często jest to troszeczkę takie nad wyraz przesadzone.
no myślę, że to też jest dobre.
Obserwujemy całą galerię takich sytuacji.
Tak. Znaczy te panie są wszystkie do siebie bardzo podobne. I no właśnie nie.
W związku z tym chciałabyś tak wyglądać?
I na przykład
I pozbywać się swojej naturalności, tego, co cię ukształtowało przez lata?
no myślę, że nie. I na przykład tak jak taką kobietą, którą właśnie jest no, już bardzo dojrzała, tak? Na przykład pani Beata Tyszkiewicz, no umówmy się, tak, no to nie jest pani w jakimś wieku, tylko już w poważniejszym, tak? I no właśnie nie.
No ale ona chyba z zabiegów medycyny nie korzysta.
Nie, śmieje się, pali papierosy i ma wszystko gdzieś, tak?
I robi wszystko na przekór, tak naprawdę, wszystkim.
I czuje się świetnie i nadal mężczyźni się za nią oglądają, tak?
No właśnie, a co decyduje o tym, że mężczyźni się za nami oglądają, za nami kobietami?
Uroda życia.
Nie uroda, tylko uroda życia.
Uroda życia, uroda życia, uroda życia.
A co to znaczy uroda życia?
No właśnie to coś, co mamy w sobie, tak? Nie wiem, no <laughs> jednych Mężczyzn pociągają, nie wiem, spokojne, ciche kobiety, drugie ich jakieś, nie wiem, wystrzałowe petardy. Czasami ktoś się orientuje, że całe życie miał inny ideał, a co innego sprawiło, że się zakochał. No, na to się nie... To jak z miłością, na to nie ma racjonalnej odpowiedzi.
Mogą nas też pociągać pasje.
No pasje.
Ty masz takie pasje. Na przykład pisanie tekstów, <laughs> piosenek.
No ja żyję pasjami. No ja żyję pasjami. No ja mam kilka pasji. Nigdy nie zrezygnowałam ze sportu, który uprawiam od dzieciństwa i rzeczywiście od iluś tam lat zdarza mi się popełniać jakieś teksty. Już też kiedyś o tym rozmawiałyśmy i niektóre,
Rozmawiałyśmy, ale przez ten czas chyba sporo się też zmieniło, bo piosenki, do których napisałaś teksty, odniosły duży sukces.
no tak, no i to mnie właśnie, i to mnie cieszy. I to jest ten mój zdrowy egoizm, który się we mnie cieszy, tak, z takiego powodu. No rzeczywiście, ja nie wiem, znaczy teraz sobie próbuję przypomnieć, na jakim etapie myśmy wtedy skończyły tą rozmowę. To chyba była ostatnia płyta Marka Jackowskiego,
Marka Jackowskiego.
która rzeczywiście została wydana chyba 2 czy 3 miesiące po jego śmierci. I na przykład, jak to się dziwnie w życiu dzieje, bo 1,5 miesiąca temu wyszła nowa piosenka Złotego Maanamu, właśnie w kompozycji Marka Jackowskiego, Miasto Miłości, które tak naprawdę przeleżało w szufladzie dobrych kilka lat i w ogóle wszyscy o tym zapomnieli. Marek zmarł i to po prostu gdzieś zostało, a zostało to w mojej szufladzie. Właśnie chodzi mi o zapis, po prostu zapis, nagranie, które zostało. I zostało to... Wzięli to na warsztat starzy manamowcy, tak? Olesiński, pan Markowski i to za sprawą również Karoliny Leszko-Tyszyńskiej, obecnej wokalistki Maanamu. Rzeczywiście ta piosenka rozkwitła, odnaleźliśmy jeszcze tam inne profesjonalne ścieżki nagraniowe i dzięki temu Polskie Radio już jest na pierwszym miejscu, także zachęcam do Miasta Miłości.
Zawsze jesteś zadowolona z tych tekstów? Później jak je słyszysz, na przykład w radiu?
Z tych, co już są nagrane, tak.
Nie zmieniałabyś niczego?
Natomiast może, ale to są już jakieś takie niuansiki, ale już nie. Jak zauważyłam, że jak tekst dostaje muzykę, to już w ogóle to się wszystko zmienia. Ja nawet czasami mówię, ojej, mówię, to tak się zmieniło, to przecież to już teraz w ogóle jest o czymś innym, tak? Zaczynałam od czegoś innego, a ktoś z tego stworzył zupełnie jeszcze, zupełnie inną historię. Ja na przykład pamiętam kilka lat temu zadzwonił do mnie Maciek Durczok, mąż Ani Wyszkoni, z takim zapytaniem, czy chce wziąć udział w taki, robią konkurs, tak, na tekst, że ma być o matce. I ja właśnie, kilka jakichś takich tekstów właśnie, nie wiem, o moim synu, o moim mężu, o mojej mamie, jakieś takie też gdzieś tam popełniałam. Natomiast tutaj bardzo mnie to tak niby nastroiło, natomiast doznałam jakiejś blokady, tak? Bo jeszcze to była muzyka Seweryna Krajewskiego, który w ogóle no, dla mnie, myślę, że dla wielu w ogóle Polaków nie jest anonimową postacią, jednym z najlepszych kompozytorów. I pamiętam właśnie, jak napisałam tą piosenkę dla mojej mamy, Prywatną Madonnę. I jak ja ją pisałam, to już wtedy czułam takie, no może nie to, że wzruszenie, tak, ale właśnie dużo wspomnień sobie jakoś tam, nie wiem, musiałam to poukładać w głowie. Natomiast jak usłyszałam tą piosenkę w wykonaniu Ani Wyszkoni, no to po prostu to już zupełnie to było coś innego, tak? Moja mama do tej pory, jak ją słyszy, to płacze, więc płacze, ona nic nie mówi, <laughs> ona płacze.
No właśnie, co mówi twoja mama? Płacze, tak? To jest ta odpowiedź. Mhm.
Ona płacze sobie.
Ty widzę też trochę się wzruszasz.
No. Bo ja się nawet często wzruszam. Może nie tyle na filmach, ale jak sobie przypomnę, szczególnie czasy mojego dzieciństwa, to tak. Są rzeczy tak zwane nieodwracalne, które właśnie...
Nie wstydzisz się łez?
Nie, nie, nie. Kiedyś się wstydziłam, udawałam, że nie płaczę, a teraz sobie po prostu płaczę, tak? Na filmach, w kinie, w różnych sytuacjach.
A powiedz,
Jak grają hymn, na przykład się wzruszam też.
Tak.
<laughs>
Co z tym Kilimandżaro? Bo już coś wspominałaś.
Ach, to Kilimandżaro, ono cały czas jest. Ja się tam naprawdę muszę wspiąć. Już nawet moja koleżanka się też tym zainteresowała. Powiedziała, że pójdzie razem ze mną, no ale tak naprawdę to zbieram jeszcze kasę. No nie pójdę tam przecież w trampkach. Muszę się przygotować do całej wyprawy. Ale Kilimandżaro będzie na bank. Mam nadzieję, że nawet w przyszłym roku.
A lubisz zdobywać szczyty?
Tak, chociaż na szczycie bardzo wieje i co uważam jest najgorzej jest, że tak powiem, przełamać szczyt, tak? Ja jednak jest...
Ale to jest też takie przewrotne pytanie, czy lubisz zdobywać szczyty?
No lubię, lubię, bo tak jak mówię, no ja mam jednak temperament, tak? I tak, tak mam.
Wyznaczasz sobie jakieś cele, do których dążysz?
Tak, mam cele, natomiast zauważyłam to, co jak byłam właśnie młodsza, to do mnie kompletnie nie docierało. Wydawało mi się, że jak ja sobie wymyślę, że tu i teraz i dziś, to tak ma być. Natomiast zaczęłam trochę na to patrzeć inaczej, bo czasami wszystkie znaki na niebie i palec Boży mówi: nie, nie, Małgosiu, nie teraz, nie teraz.
No, człowiek też chyba dojrzewa, tak? I uczy się właśnie tej cierpliwości.
Tak, i na przykład zauważyłam, że te moje zdobywanie szczytów, niektóre odbyły się nie w tym momencie, co potrzeba.
Jednak po prostu nie w tym momencie, albo to nie było takie spektakularne, jak wydawało mi się, że będzie.
Za wcześnie?
Potem patrzyłam, mówię, to jest to, to ja już tego nie chcę. Albo nie było to z tymi osobami, z którymi chciałam, tak? Więc jak gdyby satysfakcja nie była taka, jaką ja sobie wyobrażałam. Natomiast jakieś tam cele mam, ale czekam z nimi czasami na dobry czas. Ale to jest taka intuicja, że człowiek wie, że teraz albo nigdy, albo opanuj się dziewczyno, nie teraz.
Nie teraz. A gdybyś mogła powiedzieć o swoich marzeniach, masz jakieś takie jedno, które na przykład teraz gdzieś zaprząta ci myśli?
<laughs> Moje marzenie, które zaprząta mi myśli. Nie wiem, no może bym chciała, takie, ale takie moje, tak?
Tak.
Nie mówimy o zbawianiu świata i ratowaniu wszystkich zwierząt, tak?
Nie, nie, nie. Takie tylko twoje.
Tylko takie tylko moje. No może nie napiszesz drugiej Bogu Rodzice, ale jakiś przebój by się przydał.
Czyli jednak ta sfera, powiedzmy, ta pasji, tak, artystyczna.
No, chyba tak. Artystycznie. No dokładnie, do kadry polskiej już mnie nie wezmą w siatkówkę, bo jestem za stara i za niska, więc może jednak z tymi przebojami coś.
O, chyba trochę przesadzasz.
<laughs>
Ale sport nadal uprawiasz.
Cały czas. Sport hartuje nie tylko ciało, ale ducha przede wszystkim. Bez sportu już nie umiem żyć. Jak czegoś nie zrobię codziennie dla siebie, na przykład nie pobiegnę sobie po łąkach i z pieskami, albo nie pojadę na rowerze, albo nie osiodłam konia, to po prostu pierw flaczeje w mózgu, a potem flaczeje mi całe ciało. Takie mam, tak się czuję. Ja muszę dostarczać sobie świeżego powietrza.
No w związku z tym, co teraz powiedziałaś, to co byś powiedziała kobietom, które na przykład nas słuchają? Albo generalnie kobietom.
Że po prostu właśnie z takiej pięknej kanapy trzeba zejść. Trzeba zejść z pięknej kanapy, ubrać się.
No czasem bardzo trudno jest zejść z kanapy.
No trzeba się zmusić, no to nie jest tak, że ja codziennie rano wstaję, jestem po prostu świetną dzierlatką i po prostu biegam jak nienormalna po łąkach. No naprawdę też mi się, proszę Państwa, nie chce, no ale no trzeba, tak? No albo chcę być zaniedbana, albo muszę o siebie dbać.
Kobiety powinny o siebie dbać.
Kobiety powinny, no oczywiście.
I to pod każdym względem.
Tak, to, że się myć trzeba, to wiadomo, tak, ale trzeba chodzić do dentysty, trzeba chodzić do lekarza, przede wszystkim to jest dbanie o siebie, tak? Na tym polega dbanie. Przynajmniej raz w roku zrobić kompletny przegląd, do czego namawiam. No uważam, że mamy rok 2017. Świadomość zdrowia jest najważniejsza, tak? A dopiero potem będziemy sobie farbować odrosty, malować sobie rzęsy, doklejać paznokcie, robić różne inne rzeczy. Przede wszystkim trzeba zadbać o zdrowie. No i wtedy wszystko będzie ładne.
No więc dbajmy o siebie. Ja dziękuję Ci bardzo za to spotkanie i za rozmowę.
Ja również.
Bardzo miło było Cię gościć w tym programie. A to był program Jak kobieta z kobietą. Gościliśmy w Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie, a gościem była Małgosia Iżyńska.
Dziękuję Państwu. Dziękuję Ci.